Widzowie, dzisiaj będę rozwiązywać quizy z Robloxa, a jak nie uda mi się ich rozwiązać, no to będę musiał zapłacić tam ileś Robuxów za jakiegoś beznadziejnego skina. Mam nadzieję ogólnie, że mi się uda rozwiązać te wszystkie quizy, mam ich naprawdę bardzo sporo i rozpoczynamy to, moi drodzy, w tym momencie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby było więcej takich odcinków, a jutro będzie już normalny odcinek z Robloxa i wpadajcie też na moją grupę, gdzie możecie kupić koszulki tylko i wyłącznie do końca maja, bo później będą już inne i te, które są teraz na sklepie, już nigdy prawdopodobnie nie będzie, bądź będą w wyższej cenie, więc śpieszcie się kochać koszulki, bo tak szybko odchodzą. Dobra, a my jesteśmy w Emoji Challenge Roblox i mamy tutaj do wyboru, musimy tutaj emotki, emotikonkami e, podobierać e, ogólnie tryb gry. I mamy Roblox Bed Wars i prawdopodobnie to będzie to. Okej, dobra, bo tam po prostu było łóżko i takie strachane, więc myślałem, że to właśnie będzie to. Brookhaven teraz. Brookhaven R P e, musimy dobrać. Wydaje mi się, że to może być Brookhaven. E, może to być to? Okej, dobrze, udało się. Jailbreak, czyli wyjście z więzienia. Eee, no to prawdopodobnie będzie to. Okej, dobrze. My Restaurant, czyli restauracja. Coś z jedzeniem musimy tutaj. To chyba nie będzie to. Możemy jeszcze mieć kucharza. Chyba to właśnie będzie bardziej. Ciekawe, dlaczego będzie ta świnia. Pet Simulator X, okej. Pet Simulator X chyba się mówi w Polsce. No to będzie raczej to chyba. Okej, nice, mamy wszystko dobrze. Murder Mystery. Eee, dobra, czyli to będzie to chyba. To będzie to, chyba to będą te emotki, okej. Hide and Seek Extreme, okej, czyli hide and seek, czyli ukrywanie się po prostu. Eee, może to być to, może to być z tymi małpami. Dobra, Build a Boat to Survive, naprawdę wszystko mamy dobrze? To akurat proste, zbudowanie łódki easy. Jeżeli chcecie też odcinek właśnie zbudowania tej łódki, to zostawcie komentarz, bo widziałem, że dużo osób pisało o tej grze, a ja w nią nigdy nie grałem. Możemy tam iść wydać trochę Robuxów. Adopt Me. To będzie chyba to. Royal High, okej, nie mam pojęcia, co to jest, ale kojarzy mi się coś z księżniczką. Robloxian High School, o kurczę, dobra. Tu zaczynamy mieć takie dziwne, no dobra, no to chyba będzie to. Legends of Speed, e, szybkość, no to prawdopodobnie ten chłopak ze sprintem. Zombie Uprising, no tutaj mamy zombiaka. Piggy to będzie to, bo to jest świnia. Spray Paint to jest to i Epic Minigames to jest to, mamy do okrągłe sto procent w rozwiązywaniu tego quiza. Ja naprawdę jestem w szoku, ja myślałem, że ja tego nie będę potrafił zrobić, ale dało się to mniej więcej te emotki domyślić, były one dość proste. Dobra, lecimy dalej, hit czy kit? Tutaj musimy dodawać, w sensie mamy jakąś gierkę i musimy po prostu klikać, czy hit, czy kit. No ja tutaj daję, nigdy nie grałem w ten tryb. dwa tysiące siedemset głosów, o Boże święte, Boże jak dużo. Masakra ile osób w to grało. Mad City, ja w to nigdy nie grałem. Piszcie też w ogóle w komentarzu, czy grać właśnie w takie minigierki. Adopt Me, e, Hit, Kit nigdy nie grałem. No ja nigdy nie grałem. Patrzcie, jak mało osób w ogóle nigdy nie grało, jestem w mniejszości. Hit trzy osiemset, Kit trzy siedemset, okej. Murder Mystery, grałem ostatnio. Uważam, że hit, fajnie się bardzo gra.
I też większość osób uważa, że hit. No bardzo fajna gierka, szczególnie jak się gra z przyjaciółmi, prawda? Bo wtedy to o wiele większa jest y, zabawa. Piggy, nigdy nie grałem, więc nie mogę się wypowiedzieć, a tu naprawdę dużo osób dało na hit, naprawdę, chyba więcej nawet, no prawie tyle samo ile na Murder Mystery, więc bardzo to jest wszystko blisko. E, Royal High, to chyba grałem, to jest w to ubieranie chyba, no po prostu no dajemy hit, mi się podobało, ale nie wiem, czy to jest to. Oj, bardzo dużo osób tutaj dało na hit, okej, bardzo dużo, okej. Welcome to Bloxburg, to jest chyba takie R P. E, nigdy nie grałem, ale słyszałem, że dość fajne. Ale widzę, że większość osób się podoba. trzy tysiące siedemset głosów na tak, więc fajnie. Work a Pizza Place, czyli tu jest się y, pizzermanem. E, nigdy nie grałem w ten tryb, no ale tu większość jak będę zaznaczyć, bo ja po prostu jestem totalnym noobem w Robloxa, ale patrzcie, bardzo dużo osób tu poleca trybik. Natural Disaster Survival. O Jezus, nie mam pojęcia, co to jest. Nigdy, nigdy. Patrzcie, ile osób to grało, aż pięć tysięcy głosów na tak, siedemdziesiąt cztery procent, póki co rekord tego odcinka. Wow, dobra, w tą gierkę chyba trzeba zagrać. Meep City, no znowu musimy dać to samo, ale tutaj już więcej osób nie grało i dużo osób hejtuje. My Hero Mania. Boże, to są jakieś gierki. O, jak tutaj bardzo dużo osób nie grało w to. YouTube Simulator X, w to graliśmy chyba, w coś podobnego, uważam, że hit. Bardzo dużo osób nie grało. Nie, my graliśmy w YouTube Live, YouTuber Live, okej, to nie to samo. Tower of Hell. Eee, nigdy nie grałem, ale bardzo dużo osób widzę, że lubi. Bee Swarm Simulator. O, to z psami chciałem zagrać. Widziałem na YouTubie i uważam, że hit. A bardzo dużo osób nie grało. Brookhaven, no zdecydowany hit. Patrzcie, sześćdziesiąt pięć procent, dwadzieścia sześć procent na ta, no nie. Ale to dlatego, że tam trzeba też, kurczę się, no trzeba się w to wciągnąć w inny sposób. To nie jest takie typowe granie w Robloxa. Survive the Killer. Nie grałem. I tutaj większość osób też nie grała. Hide and Seek Extreme. No Hide and Seek pewnie będzie fajny, dajmy na hit. Nie grałem, ale pewnie jest fajny, no właśnie. sześćdziesiąt osiem procent. Spray Paint. Nigdy nie grałem. Kurde, ale ja sobie muszę normalnie zapisać ten quiz, bo to jest dużo gier, w które można zagrać na odcinku. The Mimic. Nigdy. Boże, ile osób nigdy nie zagrało. Westbound. Kurde, jak to dziwnie brzmi. siedemdziesiąt procent na nie aż. Jailbreak. O, to będzie pewnie fajne. Dajmy hit. No, wiadomo, to będzie fajne. No i to tyle. Ej, dobra, ja zapisuję sobie ten quiz, bo to mi się wydaje, że wiele z gierek, co były dzisiaj w tym odcinku, zagramy. Dobra, teraz pytania. Minecraft czy Roblox? Ta gra powstała w dwa tysiące dziewiątym roku. Roblox, z tego co wiem, powstał w dwa tysiące szóstym, a Minecraft w dwa tysiące dziewiątym, bo po prostu jak się na YouTubie wrzuca film, no właśnie, to tam pisze, z którego roku jest ta gra. Ta gra ma więcej pobrań w sklepie Play. Wydaje mi się, że Minecraft. Co? A, to dlatego, że Minecraft jest płatny, to pewnie dlatego. Tę grę stworzył Markus Persson, no to jest Roblox. A nie Notch? Aha, bo to jest pewnie jego imię. Dawid Baszucki, no to fajnie. W tej grze można tworzyć własne mapy. I w jednym, i w drugim można, no ale daj mi Roblox. No właśnie, w obu grach można tworzyć własne mapy. Żeby grać w tą grę, trzeba mieć łączność z internetem. No to Roblox, w Minecrafcie nie trzeba. W tej grze podstawową postacią nazywa się Steve. No to oczywiście Minecraft.
Co? Bacon Hair? Co w ogóle? W tej grze można zmienić nazwę postaci. Minecraft. W Robloxie też można chyba. W tej grze są prywatne wiadomości. Eee, Roblox, choć w Minecrafcie też są. Ta gra jest płatna. Minecraft jest płatny. W tej grze można kupować tak zwane teksturpaki. Też Minecraft. Ta gra ma własną walutę. Roblox, Robuxy, ale Minecraft też ma. Ta gra była inspirowana klockami Lego. No to chyba Roblox. O, no i pięknie. No i mamy dziesięć na dwanaście. To jest dobry wynik. Lecimy dalej. Zostajesz czy odpadasz? W przetrwanie jest piętnaście pytań. Pamiętaj, odpowiadaj nie szczerze, okej. E, odpadasz, jeżeli nigdy nie grałeś w grę Jailbreak. No ale ja tutaj kurde musiał cały czas odpadać. E, jeżeli kiedykolwiek zmieniłeś nazwę. Nie zmieniłem. tysiąc Robuxów aż kosztuje. Odpadasz, jeżeli nigdy nie byłeś na jakimkolwiek evencie. To są eventy? O kurde, nawet nie wiedziałem. Odpadasz, jeżeli nigdy nie grałeś w jakikolwiek Tycoon. Grałem w Tycoona! Grałem! Odpadasz, jeżeli nigdy nie grałeś... Grałem w Robloxa na telefonie, był z tego film nawet, ale już go usunąłem. Odpadasz, kiedy... Kupiłem chyba jakąś animację, ale to nawet nie wiem. Odpadasz, jeżeli utworzyłeś grupę. No utworzyłem! Jest! Żabki Dave'a! Dołączyłem do żabek Dave'a! Kupiłem już dwadzieścia tysięcy Robuxów. Odpadasz, jeżeli nigdy nie grałeś w Mega Fan Obby. Nigdy w to nie grałem. Odpadasz, jeżeli... Zmieniłem skina tyle razy, Boże widzowie. Odpadasz, jeżeli nigdy nie wszedłeś w katalog. Wszedłem na pewno. Odpadasz, jeżeli kiedykolwiek stworzyłeś grę. No nigdy nie stworzyłem, ale może kiedyś stworzymy. No daję, po prostu zostaję, żeby zobaczyć dalsze pytania. Nie wiadomo, że już bym odpadł na pierwszym. Odpadasz, jeżeli nigdy nie grałeś w dowolne story. Chyba w storkę jakąś graliśmy. Kupiłem gift card, kupiłem, bo właśnie tak kupowałem Robuxy. No i pyk, dobra. Podziel się w komentarzu. Są to komentarze? O! Na Robuxy i tworzeniu gry odpadłem. No, no to czasem mi tak już jest. Dobra. Teraz quiz stricte o Robloxie. Jaka jest najpopularniejsza gra w Roblox? Chyba Adopt Me. Brookhaven jest najpopularniejszy, okej. Ile graczy gra w Roblox? Jezus, nie wiem, dwadzieścia milionów? Boże, bardzo dużo. Ile kosztuje serwer prywatny w Pet Simulator X? czterysta Robuxów. Z którego roku Roblox istnieje? dwa tysiące... A nie, to nie to, szósty, ale dajmy, że piąty, okej, no niech, niech ci będzie, drogi i drogi widzu. Korblox czy Headless? O Jezus, nie wiem. Kurde, nie mam pojęcia. Roblox czy Tix? Roblox! Bacon czy Slender? Bacon wydaje się bardziej przyjacielski. Być bogatym czy posiadać popularną grę na Roblox? E, popularna gra, z tego względu, że popularna gra daje więcej Robuxów. Wydać Robuxy na awatar czy Game Passy? Eee, na awatar chyba. O, widzę, że zdania są podzielone. Okej, to mamy rozwiązane. Lecimy dalej. Czy lubisz grać w Murder Mystery? Tak, lubię. Czy lubisz grać w Tycoon Super Bohaterach? Tak, grałem kiedyś nawet. Okej. Czy lubisz, czy lubię grać w symulator statku? Tak. Czy lubię grać w symulator samolotu? Tak. Tak. Nie wiem. Tak. Tak, to są w ogóle odpowiedzi jakieś losowe, no. Kto to robił? W co nie lubi grać ta osoba? W lobby, w lobby FNAFa, no. Fajnie, a, a może spytać, co ja lubię, co? Jak robię już ten quiz? No ja, no co to jest w ogóle za quiz? No tego quizu się nie da rozwiązać, no. Żenujące pytanie. Nie, czemu tak aż zjechane? Dobra, zobacz tu. Kiedy powstał Roblox? dwa tysiące szósty. No znowu nie ma tej odpowiedzi, czyli czwarty? Czemu każdy daje w tym inną odpowiedź? Napiszcie widzowie jedyną poprawną odpowiedź. Podaj dobrą nazwę.
Adopt me. To. I Roblox. Find the... Co? Pandas chyba. O. Pet Simulator X. Murder Mystery. Żadna z tych. O, o. Tower of Jump. Pięknie, Master siedem na osiem. Widzowie, ja już jestem prawilnym graczem Robloxa. Czy lubisz Roblox? Tak. Jakie lubisz typy skinów? Inne. No. Miałeś Robux? Tak. Jesteś popularny na Roblox? Tak. Jestem mega popularny. Dobra, widzowie, no na tym się kończy ten odcinek, bo rozwiązaliśmy wszystkie quizy. Wy pamiętajcie, że wpadać do grupki, oczywiście Żabki Dave'a, która ma już trzy tysiące osiemset osób. Lecimy do czterech tysięcy osób, jeżeli wbijecie, będzie mi mega miło. Możecie tutaj, jak widzicie, kupować oficjalne koszulki z mojego sklepu. One już za niedługo nie będą, a w tej koszulce na przykład jestem cały czas na odcinkach, więc jeżeli chcecie się poczuć jak ja, no to wbijajcie i po prostu kupujcie taką koszulkę szefa, to będziecie totalnymi kozakami. A ja dziękuję za oglądanie, subskrybujcie i widzimy się oczywiście jutro na kolejnym filmie z Robloxa. Siemano!